Stacja Kraków Bonarka, trwa tutaj gruntowna przebudowa i modernizacja. No, na razie znikają tory, ale w ich miejsce mają pojawić się nowe. Sama nie wiem, czy prace w tym miejscu są w stanie zaawansowanym, czy nie. W każdym razie widzowie dzwonią i mówią, że tutaj niewiele się dzieje.
Dzieje się, choć są to prace, których może nie widać na pierwszy rzut oka. W tym momencie jesteśmy w trakcie modernizacji linii kolejowej 94 pomiędzy Krakowem a Skawiną. Budowany jest nowy tor kolejowy pomiędzy przystankiem Kraków Podgórze a stacją Kraków Bonarka, gdzie stoimy, a także trwają prace związane z wymianą urządzeń sterowania ruchem kolejowym.
Jak będzie wyglądać ta stacja po przebudowie?
Na stacji Kraków Bonarka pojawią się dwa nowe perony, które przede wszystkim będą dużo wygodniejsze dla podróżnych. Będą wyższe i dłuższe niż dotychczasowe. Dzięki temu będzie łatwiej wsiąść do pociągu. Nad peronami pojawi się kładka, która będzie wyposażona również w windy, dzięki czemu w łatwy sposób będzie można dojść do poszczególnych peronów. Równocześnie będziemy chcieli wspólnie z miastem powiększyć tą kładkę, tak żeby ona nie tylko pełniła funkcję kolejową, ale również można było przemieszczać się nią z okolic ulicy Puszkarskiej do ulicy Łagiewnickiej.
A ten budynek zostanie?
Nie, on będzie zburzony i pojawi się w jego miejsce nowy budynek zlokalizowany trochę bliżej głównej części stacji, który dzięki nowoczesnym urządzeniom będzie odpowiadał za bezpieczeństwo ruchu kolejowego od przystanku Kraków Podgórze aż do Opatkowic.
I oto jesteśmy w Opatkowicach. No, tyle, że tutaj nic nie ma.
Jeszcze nic nie ma, ale tutaj będziemy budować jeden z dwóch nowych przystanków, które pojawią się na trasie z Krakowa w kierunku Skawiny. Kraków Opatkowice, ten przystanek pojawi się właśnie tutaj, tuż obok osiedla, które jest budowane w okolicy.
Czyli stąd ile minut do Krakowa, do centrum?
No stąd trzeba liczyć, że w kilka minut będziemy w rejonie stacji Kraków Bonarka i dołożymy do tego jeszcze kilka minut i będziemy na stacji Kraków Główny, więc to osiedle na peryferiach Krakowa będzie miało bardzo szybki i łatwy dostęp do centrum miasta. Także dokładnie w tym miejscu pojawią się dwa perony, dzięki czemu będzie można korzystać w pełni z kolei aglomeracyjnej.
Widzę, że droga, która prowadzi do tego przystanku, który kiedyś tutaj będzie, już jest.
Samorząd już przygotował drogę, która prowadzi właśnie do przystanku, a także powstały miejsca parkingowe, dzięki czemu będzie można realizować łączenie podróży pomiędzy samochodem a koleją właśnie.
Ale to nie jedyny przystanek, który pojawi się na trasie ze Skawiny do Krakowa.
Budujemy równocześnie nowy przystanek w okolicach Skawiny, to będzie przystanek Skawina Jagielnia, a także modernizujemy wszystkie inne przystanki na tym odcinku. Wszystkie roboty budowlane zakończą się w pierwszej połowie 2021 roku.
No to lepszej możliwości dojazdu ze Skawiny do Krakowa nie będzie.
To będzie najwygodniejszy sposób dotarcia do miasta.